Panie prezesie, z sondażu zrealizowanego na zlecenie Krajowej Izby Fizjoterapeutów wynika, że do fizjoterapeutów trudniej się dostać niż do osławionych niedostępnością dentystów. Jak bardzo jest źle? Proszę o szczegóły tego badania.
Krajowa Izba Fizjoterapeutów zleciła badanie dotyczące wiedzy y, społecznej, wiedzy pacjentów, w, w jaki sposób w systemie refundowanym, mówię tu o Narodowym Funduszu Zdrowia, mogą się dostać. I wymieniliśmy fizjoterapeutę, wymieniliśmy lekarza dentystę, wymieniliśmy lekarza P O Z u. I niestety fizjoterapeutę, osoby, respondenci wymienili, że trzydzieści trzy procent nie wie, że można się dostać do fizjoterapeutów. Mamy przykład lekarzy dentystów, gdzie wszyscy wiemy, że to już jest w systemie, wyszło z systemu refundowanego, że to już jest, że to już jest prywatne. Później lekarz był P O Z u tylko trzynaście procent. I dla nas jest to, nasuwa się jeden klucz, kluczowy, kluczowy wniosek, pokazać pacjentom i zwrócić uwagę społeczeństwu, że każdemu z nich przysługuje fizjoterapia w systemie refundowanym. Fizjoterapeuta, fizjoterapia towarzyszy pacjentowi od narodzin aż po wiek geriatryczny. Mamy fizjoterapię w kardiologii, w pulmonologii, w uroginekologii, mamy w, mamy w, w, onko, mamy w onkologii, mamy w geriatrii i, i ta fizjoterapia przywraca po, podstawowe funkcjonowanie pacjenta do jakości życia. I to my musimy zadbać o pacjenta, musimy zadbać o jego wiedzę, że żeby, żeby on trafił do fizjoterapeuty, do profesjonalnego fizjoterapeuty, który jest w, w systemie refundowanym, w systemie na Narodowy Fundusz Zdrowia, bo tak naprawdę każdemu, każdemu obywatelowi przysługuje leczenie w systemie refundowanym. To jest po pierwsze. Krajowa Izba Fizjoterapeutów przeprowadza teraz kampanię dotyczącą poprawy jakości życia. Fizjoterapia sama się, samo się nie zrobi. Po to, żeby edukować tych pacjentów, że, że, to, że, że ta fizjoterapia towarzysza, towarzyszy im od urodzenia aż po wiek geriatryczny.
Panie prezesie, co zatem zrobić, aby z fizjoterapią było lepiej? W cyklu Zdrowie po wyborach pytamy ekspertów, co ich zdaniem wymaga poprawy i czym politycy wygranej partii powinni zająć się po wyborach w pierwszej kolejności. Jakie są postulaty, jakie są sugestie fizjoterapeutów?
Dekalog fizjoterapeutów został złożony już wcześniej u pana ministra Niedzielskiego. Ponownie złożyliśmy ten sam dekalog dla pa-, na ręce pani, pani minister Katarzyny Sójki. Kluczowe rzeczy, jak tu wczoraj było w panelach powiedziane, że fizjoterapeuci mają obiecane. Pan minister mówił, pani dyrektor mówiła, fizjoterapeuci mają obiecane. My czekamy właśnie na zamknięcie tych obietnic, konsumowanie tych obietnic. Jedną z podstawowych rzeczy fizjoterapeuci mają brak dostępu do specjalizacji. Ta specjalizacja jest płatna przez fizjoterapeutów i mamy zapewnienie ze strony ministerstwa, że fizjoterapeuci będzie to refundowana W, w, w ostatecz-, w, do, docelowo przez i zapisana w ustawie przez ministerstwo, a pośrednio teraz przez grant Unii Europejskiej. To jeden z głównych postulatów. Drugi z głównych postulatów, ażeby udrożnić system kolejkowy, wprowadzić fizjoterapeutę pierwszego kontaktu, gdzie odciąży trzydzieści do czterdziestu procent lekarzy P O Z-u. My nie chcemy nikomu zabierać kompetencji, my, współ, my współdzielimy kompetencje. Kolejny z ważnych postulatów jest to przerywanie ciągłości skóry, zwolnienie, lek-, zwolnienie fizjoterapeutyczne, na przykładowo L pięć, po to, żeby ten pacjent nie wracał do lekarza po kolejne zwolnienie, jeżeli jest podczas zabiegów fizjoterapeuta, jak przedłużają się zabiegi, fizjoterapeuta może czynić. Co to, to udrożni system kolejkowy. Że tak powiem, medycy, jest to system naczyń połączonych. System naczyń połączonych, który jeżeli jest przerwany, to ten pacjent nie jest zaopiekowany. Jeżeli pacjent nie jest zaopiekowany, to zamiast pomagać temu pacjentowi i rehabilitować go, przywracać to funkcjonowanie, pacjent czeka na zwolnienie, jest na zwolnieniu lekarskim, czeka do, do, kolej, do, do kolejnego medyka i niestety ze szkodą dla pacjenta.